Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj nagrywamy te kupiłem brelok prześladowcy i no, w sumie to dobra, widzowie, tak prezentuje się brelok prześladowcy. Jest on ogólnie ładny, ale moim zdaniem on jest bardzo ładny, ale to wie, ten breloczek, on jest brelokiem <laughs> prześladowcy, co ja gadam w ogóle? Co jest? Dobra, on jest brelokiem prześladowcy, no bo ale prześladowca już odszedł, ale postanowiłem go kupić, no bo co gadam? Co ja w ogóle gadam? Postanowiłem go kupić, no bo to jest brelok prześladowcy, no. No i to wszystko mogę powiedzieć, ale lecimy dalej. Czemu to dopiero dzisiaj pokazuję? No bo, to znaczy pokazuję, no bo nie miałem po prostu czasu, wiecie, widzowie. <laughs> Dobra, pa. To znaczy nie pa, a tylko przerwa. Mam nadzieję, że więcej osób będzie mnie subskrybowało, ale to tylko na czas. No, widzowie. No. Dobra, widzowie, autografu wam dzisiaj nie pokażę, ale może kiedyś, albo nie wiem. No, więc trzymaj się. Nie umiem go znaleźć. Chcecie więcej takich filmików, to piszcie w komentarzu. A ja wam dziękuję za oglądanie, ale też będziemy częściej nagrywać i no w sumie czekajcie, coś sprawdzę. Czekajcie. Dobra, widzowie, to nie było ważne, ale będzie więcej filmików o prawdziwym życiu albo o grach. Nie, albo o YouTubie <laughs> nawet. Nie wiem. Dobra, widzowie. Ale widzowie, wiecie, że to nie koniec tego filmu. Albo może to będzie ten koniec. No nie, nie, na razie nie, nie, nie. Poczekajcie. Dobra, widzowie, ale piszcie w komentarzu, Będę odpisywał i będę dawał wam serduszka i lajki, więc oglądajcie mnie. Mam już pewnie 6 subskrypcji na kanale, a na tamtym kanale mam na kanale Palionowy mam 84 subskrypcji. Dobra. 84 subskrypcji mam na tamtym kanale Palionowy, a teraz to wrzucam na kanale Palionowy Plus i tam no będę wrzucał filmiki, a nie <laughs> na kanale Palionowy. Jezu. Dobra. To po prostu czemu ja w ogóle cięcie robię, nie? Dobra, nieważne. To nara, widzowie. Pa, pa.